Witajcie, moi drodzy. Próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Uuu, tutaj mam szczoteczki różne do czyszczenia. Zapasową baterię. Najlepszy środek czyszczący, czyli diesel. No i oczywiście szczoteczka do zębów i wiertarka i element do czyszczenia. No dobrze, moi drodzy, do dalszych operacji potrzebny mi jest a, sprzęt Alana. Chociaż klucze mam swoje, nie? Odkręcimy, odkręcimy a, no, a, sensor, tak, do dalszego czyszczenia oczywiście. Kto nie widział czyszczenia, to niech, niech zajrzy na poprzedni odcinek, który robiłem na live, o jaki zanieczyszczony ten sensor. Pewnie linia też zanieczyszczona. A tutaj jest jaki trzy czwarte zasklepienie. Poczekajcie, bo... No dobra, zobaczymy. Aha. Nie, to jest tak. Czekajcie, najpierw to złamać. Złamałem. A, w tą stronę. Z oczywistych względów. Leciutko się wykręca. No, panie, jedną ręką, także moi drodzy, sami rozumiecie. Nie może się zablokować na chwilę i mi dać szansę, zanim będę mógł ręcznie to odkręcić. A, zdążyłem złapać. Aj, miłościu. Uuu, nie takie to proste, moi drodzy. Ten gwint idzie wolniej. Ale jest też. Dobra. Uuu, też. A to też jest sensor jakiś, kurde, to jest jakiś check valve. Ciśnieniowy pewnie. Ale nic tam nie widzę, żeby to było na przed... O, jest, widać. Tak, jak się popatrzy, to jak lufa. Tylko nie wiem, czy znajdę. O, jest. Prześwit widać. No i teraz podciśniałem trochę, trochę ropy, trochę płynu czyszczącego, ropy i przeczyścimy to wszystko. I moja lufa snajperska będzie się nadawała do użytku. Co wy na to? Tylko jeszcze i tutaj też muszę pod ciśnieniem jeszcze te nozzles przeczyścić. Tutaj mam kompresor, więc wszystko będzie cacy i ładnie. Dobra, zaczynamy. Tu zaczynamy działać.
Zobaczcie, jak się ładnie błyszczy. No i zobaczymy ten tutaj. U, tutaj powinienem wymienić O-ring. Nie spodziewałem się, że to będzie O-ring, bo nie spodziewałem się, że to jest zawór, wiecie. Myślałem, że to jest... E, a to jest jakiś zawór, którędy mechaniczny? Nie wygląda na mechaniczny, ale muszę... Ale to wiecie co, jak będzie ciekł, może znajdę taki O-ring gdzieś w swoich zapasach, ale jeżeli nie, to będę musiał zdobyć taki O-ring. Wymiana go będzie po prostu trzy minuty, kiedy zobaczę paliwo. Okej. Mamy wyczyszczone sensory, możemy się zająć teraz linią. Roztyłem się, moi drodzy, na tym wikcie, wikcie polarnym. Przytyło mi się osiem kilo. Przechodzę na dietę, ale ciągle nie mogę zrezygnować ze słodyczy i dlatego moja dieta jest nieefektywna. Ale wrócę do swoich tych, tylko potrzebuję trochę czasu. Dobra, muszę... Wy... O, gdzie ja mam tutaj? Ale potrzebna mi jest końcówka ciśnieniowa, a nie ta. Więc muszę ją znaleźć. Gdzieś tu musi leżeć, moi drodzy, ale nie wiem gdzie. I don't know. <laughs> Okej, chyba mamy już to wyczyszczone, więc pozostaje mi jeszcze na wszelki wypadek tutaj przepłukam, zakręcić sensory, tak? No i schować gdzieś, żeby się nie kurzyło, bo będziemy montować, ale dopiero, dopiero jak będę miał resztę gotowych, tak? Okej. No dobrze, moi drodzy. Sensory przeczyszczone, załadowane, linia wypłukana i wydmuchana. Myślę, że jest ok. Teraz muszę to zanieść, bo strasznie wieje, żeby nie zakurzyło. I to będzie tyle moich przygód. Moi drodzy, ponieważ jest trochę za, za wietrznie, żebym otwierał silnik. Po drugie mam jeszcze parę innych rzeczy do zrobienia, więc a, a, poczyszczę sobie trochę linię. Ta była chyba najbardziej zardzewiała od cylindra numer jeden, jak znam życie. Ja je tylko troszeczkę oczyszczę, ale chyba ich nie będę zakładał, e, dlatego że je powinno się wyrzucić. I pamiętacie, że jak zaprowadzicie swoją ciężarówkę do, do Mechanika to on to zrobi, bo i tak Wam przedstawi koszty nowych części. Pomimo że te części tutaj mogą być perfekcyjnie dobre, a mimo to fabryka każe je wyrzucać. Ja Wam powiem dlaczego, bo tu jest ciśnienie, wiecie, w tysiącach idące, e, ciśnienie paliwa. W związku z powyższym e, używane rzeczy mają tendencję do tego, żeby mieć napięcia, zużycie, pękną. Mieliście kiedyś okazję patrzeć, co się dzieje z paliwem, jak pęknie linia wysokiego napięcia? Bo ja miałem. Po prostu paliwo idzie tak jak do cylindrów, tylko idzie na gorący silnik i jedziesz w chmurze gazowej, którą jakbyś wrzucił zapałkę, to byś mógł stanąć w płomieniach. Po drugie, pękająca linia przy takich ciśnieniach ma, moi drodzy, tendencję do tego, żeby jest niebezpieczna po prostu. Ja to tylko tak oczyszczam z grubsza, dlatego że te części oczyszczę ultrasonikiem później, kiedyś w przyszłości. Dlatego będą leżeć cały czas w ropie. Tak, ja to tylko tak oczyszczam, żeby były i będę je trzymał. Dlatego, że jak mi pęknie, a założę nowe, bo już skoro kupiłem, to założę nowe, a trzymać będę używane, że gdyby nowa puściła lub coś się stało, to ja sobie wtedy to wymienię. Wyczyszczone. Teraz niech wysną. Też je zabiorę tam do środka, żeby się nie zakurzyły. Tutaj są części do w przyszłości, więc teraz mi są niepotrzebne, więc niech. Okej, kochani, mam nadzieję, że mikrofon mi wytłumi pewne hałasy wiatru, bo wiatr po prostu nie pozwala mi pracować. Oto system filtrów odkręcony, wyczyszczony. E, jak widzicie, tutaj jest trochę smaru, bo założyłem nową uszczelkę na jedną i na drugą kopułę większą, ale chciałem Wam coś pokazać. Ja tu nie widzę, o, w tym miejscu powinien być check valve, taka kulka pływająca. Ona powoduje, że paliwo nie odchodzi z powrotem, jest utrzymywane. Nie ma tej kulki albo jest uszkodzona. Są problemy ze startem. Ja tej kulki nie widzę, no na razie jej nie zdobędę, będę musiał zadzwonić do Freightlinera i zobaczyć, czy oni mogą sprzedać ten check valve oddzielnie. To jest taka zwykła kulka, która powinna być, przynajmniej była w systemie trzypaliwowym, natomiast w systemie dwupaliwowym nie ma. Ja zobaczę jeszcze, ja zobaczę jeszcze w tym starym zestawie filtrów, może ona tam jest, a może po prostu podczas czyszczenia ona wypadła i w ten sposób zgubiłem ją, nawet nie zauważywszy. Natomiast to powoduje, że Nie będzie. Ja tu trochę tam czyściłem to w międzyczasie. A, tak trochę, wiecie, żeby błota nie było. To nie będzie lśniące, ale będzie czyste. W związku z powyższym ja teraz zamontuję te filtry, ale żeby je zamontować, tutaj jest tak wieje, że po prostu teraz ma przestać wiać, ale to, co ja zrobię, to zrobię trochę tak zwany cheating, czyli wezmę, podpompuję ciśnienie powietrza, moi drodzy, w zbiorniku, żeby paliwo poszło, żeby paliwo poszło e, mi do filtrów i wtedy zobaczę, zobaczę, jak to będzie. Tu wpompowując powietrze do zbiornika spowoduje wypchnięcie paliwa idącego, idącego do filtrów. Zobaczymy, czy to... O, już cieknie. Ale to dobrze, że cieknie, bo ja muszę brud wypłukać, widzicie? Dobra, to mogę przestać to robić teraz, tak? I, i mogę poczekać, aż wy, wypchnie, niech wypycha, moi drodzy, ile chce. Tutaj idzie powietrze do góry. Po, paliwo do góry. Na razie zakręcę to bez filtra, żeby zamknąć ten. Natomiast paliwo tutaj podchodzi do góry. Ok. I teraz, jak ja już założę filtry, to ja już je zostawię. To powinno tam podejść do góry i stanąć ze względu na to, że ilość tam ciśnienia nie będzie aż tak duża, żeby wypchnąć, ale z tego małego filtra, do którego idzie pierwsze, pierwsze, że tak powiem, widzicie? Ok, i teraz, moi drodzy, o tak to powinno być. Ok, jest. I teraz nowy filtr się tu zakłada i zakręca. Zakręca. Oczywiście do tego celu też służy to urządzenie. Ups, nie w tą stronę. Bo co ja chcę zrobić? Ja chcę przepchnąć paliwo przez pompę paliwową. Tylko nie wiem, czy mi się uda, bo nie wiem, czy pompa pozwoli sobie przepchnąć paliwo, kiedy jest nieruchoma, a nie wystartuję i nie zakręcę nią, a o tymi przewodami pasowałoby, żeby mi wyleciało paliwo. Wiecie, żeby wypchnęło jakieś ewentualne nieczystości. Więc ja zakręcę tutaj ten filtr już na dobre, tak, żeby, żeby zablokował. To jest filtr, który niestety nie ma tego zaworu zwrotnego, więc będzie paliwo z niego uchodziło z powrotem, będzie schodziło z powrotem do zbiorników poprzez tę te właśnie linię zwrotną.
Ale ja zastopuję ucieczkę paliwa poprzez ciśnienie w zbiorniku. Czyli na przykład widzicie, teraz tutaj powoli paliwo spada. Ja taką rurką wyssałem gębą stare paliwo, żeby, żeby, moi drodzy, tam żadnych brudów nie było na dole. I teraz idę, zamontuję oczywiście filtr, a, ten duży tutaj, widzicie? On powinien pójść tak, w ten sposób. O, kliknął. On jest też trochę, widzicie, posmarowany ten dzióbek, bo powinien być posmarowany właśnie tym smarem takim, e, po to, żeby, moi drodzy, odpowiednio. I teraz, i teraz zamykamy to. Zamykamy też ten filtr, jeżeli się uda w ogóle. Aha. Nie takie to proste. Ten, ta kopuła to jest bitch, powiem wam szczerze. Nie jeden raz próbowałem ją opanować. No i tutaj będzie teraz problem, bo żeby ją dokręcić, to trzeba ten gwint pokonać. Także spoko. I to już jest czyste paliwo w filtrach. I teraz filtry są założone, więc nie ma pustych kopuł, więc rozumiecie. Uff. Brudy już się nie dostaną ze zbiornika dalej. Natomiast te, co są dalej, to pasowałoby mi je wypchać. Gdyby stąd wyleciało paliwo, tylko nie wiem, czy wyleci, to jestem golden, bo wtedy już mogę montować inne rzeczy, tak? Widzicie, jak to ciężko? A to jeszcze trzeba pewnie pięćdziesiąt pięć niutonometrów zamontować, ale to później sprawdzę. Docisk na razie to tylko, żeby zablokować i uszczelnić filtrowy fil- system. Widzicie? O, jest. Dobra, teraz ta pompka to jest ręczna pompka. Mogę ją sobie ręcznie pompować i zobaczymy. Right, nowe części mi przybyły, moi drodzy. Tutaj jest ta część, która nie zdemontowałem, więc nie rozpakowuję, bo jeszcze się zastanowię, czy ją wymieniać. Oczywiście wszystkie linie wysokiego ciśnienia. Tutaj jest, są uszczelki pod e, wtryskiwacz, czujnik temperatury, narzędzia, które potrzebuję, ale których brakowało jednego i nie miałem. To jest linia wysokiego ciśnienia Common Rail. To jest nowa listwa.
Po angielsku to się nazywa uprząż, to jest stara. Jak widzicie, tutaj są w takich koszulkach e, śruby, a tu nie ma, bo powypadały, bo koszulki popękały od gorąca. To są bardzo cienkie plastiki. Szczoteczka do zębów to jest, moi drodzy, narzędzie do czyszczenia. A to jest narzędzie, które potrzebowałem, czyli tak zwany rolling head pry bar, czyli, czyli ten do podważania, wiecie, o różnym kącie nachylenia, tak? Po prostu mogę podważyć. Oczywiście nie listwę, tylko chodzi mi o wtryskiwacze. Zaraz pójdziemy zobaczyć, bo oczywiście można użyć specjalnego pulera do, do wtrysków, ale, ale puller kosztuje pięćset dolarów, to kosztuje trochę mniej, więc zobaczymy, jak to będzie. Uszczelki pod ten, to jest nozzle cap, tak, aluminiowy. Wiecie, że ten, ta malutka, malutkie gówno, które tu było, było przyczyną bardzo poważnych y, problemów z silnikami y, Volvo swego czasu, kiedy Volvo wypuściło szesnastolitrowy silnik. Ten sam, który ma słynna nasza panna, tak? No oczywiście ten model, który ona ma, już prawdopodobnie dawno ten problem był usunięty, ale to było przyczyną.
No i mamy, mamy, moi drodzy, wtryskiwacz, injektor wyciągnięty. Rdza była na szczęście tylko na tym odcinku i już ją w dużej mierze usunąłem. I, i tak naprawdę to nie widzę nic złego z tym injektorem, ale być może czas pokaże co innego, tak? Alright. I widzicie? Made in Germany. Niemiecki. To wszystko boszowskie systemy niemieckie jakieś, kurde. I teraz tak, on ma tutaj jedną uszczelkę, tak zwany O-ring. Tu ma drugą uszczelkę, tu ma trzecią uszczelkę i tu jest ten tip najważniejszy, to jest, znaczy najważniejszy, trzeba uważać, bo on... Ok. Bierzemy się za czyszczenie. Końcówka nie wygląda na spaloną. A jutro muszę do pracy iść, więc pewnie nie będę tego dzisiaj składał, tylko dalej będę rozmontowywał, ale Tutaj sprawdzę tylko, czy gwint jest odsłonięty i czy wnętrze nie jest... A, czy wnętrze nie jest... Ok. I tak wyczyszczony wtryskiwacz. Musi być teraz jeszcze zmienione uszczelki, tak? Uszczelki muszę zmienić i mogę odłożyć do... Jak widzicie, zestaw do ponownego montowania zakłada, że linia była stara, zostaje, co jest, co jest niepotrzebne, bo ja to mam razem z linią. Trzy o-ringi, raz, dwa, trzy malutki tutaj, raz, dwa i trzy malutki tutaj i to jest ten injection cap tutaj, tutaj, o. I teraz najgorzej będzie usunąć ten, bo zielony, no to stosunkowo łatwo, gumowe to się wiadomo łatwo usuwa, nie? To przynajmniej powinno, nie? O, patrzcie, już pękł od razu przy próbie rozciągnięcia. Tak jest zaśniedziały w tych, nie? W... O. Także te są dosyć łatwe. Tamten gdzieś mi strzelił, tutaj ten malutki też jest. Wiecie, to wszystko jest w wysokich temperaturach i dlatego trzeba założyć nowe. Ale jak usunąć ten wciśnięty, wprasowany, to nie mam pojęcia, nie? To będzie wymagało precyzji, chyba coś mi się zdaje. Gdzieś trzeba będzie znaleźć jakiś słaby punkt. A nie, łatwo się ściąga, wystarczyło podważyć. Tylko po prostu. O, widzicie, tylko trzeba to równo ściągać, bo on jest bardzo dopasowany do tego tak zwanego nozzle, czyli cycka. O, już jest zdjęty. I teraz, i teraz mamy nowe części, ale to na razie jeszcze tutaj, czekajcie, bo tu jeszcze muszę tu trochę oczyścić i te pod nowe uszczelki też muszę trochę oczyścić. I to mogę zrobić później, także na chwilę przerwę, bo pójdę zdejmować, e, wiecie co, drugą część elektrycznego, elektrycznego harness, czyli nie wiem, listwy po polsku. Dlatego, że trzynastoletnia listwa jest tak krucha, o ta, że to się w głowie nie mieści. Także I może wprowadzać błędy odczytu na, na injektorach, na jake brake'u, więc najwyższy czas ją zmienić, skoro mam tak głęboko otwartą część silnika. No i tyle. Następna robota, jaka mnie będzie czekała, jeżeli silnik nie strzeli, to uszczelka pod głowicą, bo widzę, że w niektórych miejscach delikatnie przepuszcza. Jak długo będzie chodziła, nie wiem, ale nic na zaś. Zresztą jak nie będę miał gdzieś pod, pod dachem, to na pewno nie będę tego robił. Ale to one thing at a time, nie? Ok, moi drodzy, zacznijmy w takim razie drugą część elektryki. Trochę wam to przyspieszę, żeby, więc nie będę gadał, po prostu widzieliście, co się dzieje, więc to samo będzie po tej stronie. Moi drodzy, um, pamiętajcie, że jeżeli macie zamiar użyć tego, tej klawiatury, nie klawiatury mówię, klawiatura to, to co patrzycie, tej, tego harness, czyli tej listwy elektrycznej do, do wtryskiwaczy i do jailbreaków zasilającej, to pamiętajcie, żeby jednak a, absolutnie a, być ostrożnym. Jak wiecie, zdecydowałem się usunąć obie e, części uprzęży. Te, tutaj pracuję na cylindrach trzy, cztery, nie, przepraszam, cztery, pięć, sześć i no i oczywiście po usunięciu założę nową. W ten sposób będę miał pewność, że, że te elementy paliwa i zarządu paliwem są ok. Praca na wolnym powietrzu nie zawsze jest wskazana. Musiałem szybko zwinąć, no bo pada deszcz i uciekam. Uciekam na żeberka tym razem z pierogiem biłgorajskim. A, a moje opony tutaj zaraz wam pokażę. No tak, a tam idzie burza, thunderstorms, także uciekam. Uciekam w bezpieczne miejsce.